Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który mnie dobrze zna. Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Czy znasz Jezusa? Czy ja znam Jezusa? On dzisiaj mówi, że się znamy. Zadanie na dzisiaj. Pomyśl o 10 rzeczach, które wiesz o Jezusie, bo się znacie. Ale nie chodzi o takie rzeczy, że się urodził w Betlejem, że miał 12 apostołów. Nie. Jaki jest Jezus? Jaki jest Jezus, którego znasz? Zapisz sobie 10 rzeczy, a wieczorem podziękuj Mu za to, że Ty znasz Jego, a On zna Ciebie. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.